Z hangaru.
Okej, trzaj, to dobrego dnia, jestem Szwagier, dzisiaj ze mną jest pan Sebeusz, Sebastian Kfantim.
Witaj.
Tak. I dzisiaj <laughs> tak. I dzisiaj nagrywamy, przepraszam za ten, no, za to coś, co się pojawiło na ekranie. Dzisiaj nagrywamy odcinek cały dla bombuszki, bo jest to piękny samolot, mój ulubiony. Dobra, startujemy. Wsiadaj na działo, Seba!
Jestem już.
Jak kliknąłem F? Tak, kliknąłem F chyba. O Jezu. Mam nadzieję, że nie wysiadł. O, nie wysiadł. Na którym działku jesteś?
Na górnym.
Ej, to dzisiaj będziemy...
Ale nie, zapomniałem, jak się działko zmienia.
Też nie wiem, czemu nas policja już goni? Ściągał uwagę policji na resztę swojej organizacji. Ja pierdzielę, Seba. Dobra, dawaj. Dzisiaj wbijamy 5 gwiazdek bombuszką. Co ty na to, Sebeuszu? Dobry plan?
No, może być. No.
Jeszcze bomby, ale to na późniejszą okazję. Później zbombardujemy, jak będzie dużo policji. Hi, hi, hi.
Tylko jak się wsiadało na inne działko?
Spróbuj E przytrzymać. Działa? Seba, wsiadaj na to działko!
Nie mogę wsiąść i wysiąść.
Za nami helikopter! Rozwal go!
Nie mogę tego wrócić. No kurde, jak się zmieniało?
Nie wiem, weź na jakiekolwiek działko. Obojętnie na które. H to było przytrzymać, nie wiem. Strzelaj do nich. Seba, wejdź na jakieś działko. Jesteś?
No wlazłem już.
No to strzelaj.
Ale mogę strzelać tylko do przodu znowu.
To wejdź na te drugie działko, na te górne. Tam helikoptery już są. Seba, przed nami helikopter! Wejdź na te górne działko, no się bardziej przyda.
Mhm.
Jezu, zderzyli się z nami, jakie wariaty.
<laughs> Helikopter.
Czekaj, muszę ich zgnoić. Usiądę na tobie zaraz. Wbiję na te górne działko, dobra? Jesteś?
No kurde, nie wiem, przestało mi działać coś.
No H przytrzymaj, albo...
O dobra, już.
A tyle ty weszłeś, albo na te górne, na samej górze.
Mhm.
Gdy mieć trzy osoby do tej bombuszki plus kierowca, nie? Czy ten pilot, to by było git, nie?
Dobra, już wiem, jak się między działkami przyłączać.
Jak się przyłącza?
Trzeba najpierw wysiąść, a później znowu wsiąść do działka.
Okej, to wiesz co, to weź wsiądź do tego...
To wtedy się zmienia na kolejne.
Wiesz co, to wsiądź do tego górnego, dobra?
Mhm.
Kurde, dobra, jednak to.
Dobra, Helka oberwała.
Czemu ona leci do góry sama z siebie? Co ty zrobiłeś? Ile ty ważysz? <laughs> Chłopie, ty ważysz tyle, że ją do góry ciągnie, że... Chłopie, ty, patrz jak tył ją, patrz jak tył jej na dół idzie, nie? Chłopie, idzie aż tak tył do dołu, bo ty tyle ważysz pewnie, ja wiem to już. Usiadł tam z tyłu, kurde, 3 tony dołożył do ciężkości pojazdu, nie? Aż się silniki zaczęły dymić. Sebeuszu, powiedz mi, gdzie lecimy teraz?
Nie wiem. Gwiazdki gubimy zaparcie.
Zaparcia, dobra. A może zbombardować tą ulicę, co ty lato?
Proszę.
Okej. Hi, hi, hi.
Panów policjantów wysadziłem.
Jestem zły.
<clears throat>
Zły człowiek szwagier i zły człowiek Seba lecą przez miasto i rozdają prezenty w postaci bombek, co ty lato? Dobry pomysł? Pa.
Mhm. Prezentowe bomby.
Lecą, pa, lecimy sobie, bomby rozdajemy, czy prezenciki to są czekoladki takie, patrz. Jak się ludzie cieszą na dole. <laughs>
Takie duże czekoladki.
O, mamy zabić cele, żeby zlokalizować towar. Jaki towar? Czekaj, zaznacz mi jakiegoś typa. Jakiegoś cela.
Tutaj.
O tam, dobra, jest, skręcamy. Zamknij to. Czy nie o to chodziło, ale dobra, niech będzie. Zamyka się, zamyka się. Dobra, lecimy, zgnoimy typa, czekaj. Otworzyło się to? Otworzyło, dobra. Poczekaj, zaraz musimy go nalot zrobić mu taktyczny.
Zbombardujemy go.
Tak, gdzie on stoi, jak widział w gnoju? Tutaj stoi, dobra.
Pod nami jest.
Chyba nie trafiliśmy, wiesz co, lądujemy.
Nie trafiłeś.
Czaj, ja tu wyląduję, jestem mistrz kierownicy. Nie, co ty zrobiłeś? Seba! Ja tu wyląduję, jestem mistrzem, spokojnie.
Gdzie lądujesz?
Nie, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę, zwiększ ciąg. Dobra, jednak nie jestem mistrzem. <laughs> Okazuje się, że jednak jestem słabeuszem taktycznie. No!
O nie, pan policjant.
Zabij Poencjusza szybko! Mam tylko dwie gwiazdki, miałem przed chwilą 5 gwiazdek, co jest? Gdzie jest Cwel? Tam jest, biegnę do niego. Pilnuj bambuszki, żeby nikt nie ukradł. A ja lecę po Cwela, cela. Pilnuj bambuszki, a ja lecę tego cela zabić.
Mhm.
Na sygnale, nie? <laughs> Jak wtapiam się w tłum, nie? Nie, nie ma celi! Oszukali nas! Seba, ładuj dupę do bombuszki!
Już. Długo mnie nie trzeba było prosić.
<laughs> Czekaj, ale ty nie kieruj, na działo wbijaj. Bo ci nie ufam.
A mogę ja teraz pokierować?
Pasażerowie dam uprawnienie. Siadaj na pasażera. Siadaj, ale szybko, bo zginiemy! Wsiadaj!
Właś!
No ty też możesz wsiadać chyba! Wsiadaj, siadaj, siadaj, siadaj!
Wlazłem!
Dobra, teraz tylko, czy my wystartujemy? Dobra, startujemy, koniec tego. <laughs> Na nitro. I paj, tyle nas widzieli.
<laughs>
Chłopie, ta bombuszka jest świetna, ona jest taka wolna, nie niby, nie? Ale obie startuje w sekundę. Byli i zniknęli, nie? Dobra, koniec tego, w tym mieście jest zbyt wesoło. Rzucamy prezenty.
Święty Mikołaj jesteś.
<laughs> No. Patrz, jak się cieszą na dole.
<laughs>
Co się stało? Coś nie widzę wybuchów na dole, chyba nie dostali.
Możliwe. Dawaj na Maze Banku wyląduj.
Tym to nie wiem, czy się uda. Bomby poleć. O! Dobra, jednak chyba się cieszą na dole. Co ja tu bombarduję i my tu gwiazdki tracimy niby, nie? Zgubiliśmy policję, co jest? Chłopie, to niezła policja, nie?
Daj mi trochę pokierować.
Powiem ci szczerze, dobra, zastaw ci pokierować, a powiem ci szczerze, to jest świetna policja, że nie zauważyła, kurde, wielkiego bombowca w centrum miasta, nie? I nas zgubili. Ach.
Jezu, F kliknąłem!
<laughs> Seba, powiedz ty mi lepiej, jakim cudem oni nas zgubili w centrum miasta. Patrz, wielki bombowiec lata dookoła wieżowców, nie? A oni nas zgubili. Lecho na plażę tam ci wyląduje. I dam ci pokierować.
Nie wiem, czy dolecę.
Chyba jednak nie dam ci pokierować, bo mi silniki zgasły. <laughs> Ej, Seba, silniki mi zgasły, poważnie. Ej, ale co jest? Wiesz co, ja na lotnisko spróbuję dolecieć bez silników. Bo, jakby ci to powiedzieć, poważnie zgasły mi silniki. W powietrzu.
Mhm.
Ej, chyba nie dolecę nawet na lotnisko, ale dobra, trzeba spróbować. <laughs> Chyba się nie uda. Chyba <laughs> dolecę do pasa, czy nie, zgaduj. Nie, no leć tym badziewiem.
Nie wiem.
Jeszcze 100 metrów, może 200.
Kurde, no leć, no leć tym gównem.
O kurde, spadochronu nie zauważyłem na siebie i skoczyłem.
<laughs> Seba, nie doleciałem do lotniska. Bombuszka mi bombuszka zgasła po drodze.
Ja też nie.
Ale dobra, jeszcze wysunę podwozie.
O, poczekaj, mam motorek.
Ej, ale jeszcze uratowałem trochę. Ej, powiem ci szczerze, wylądowałem. <laughs> Ej, ale powiem, jak odleciałem aż tutaj.
Poczekaj, jadę do ciebie. Pan chciał mnie zabić.
Ty jesteś. Kto chciał cię zabić?
Chciał mnie przejechać. O nie, zabił mnie.
O!
Prawie.
Okrutnik.
Właśnie do motorka.
Przeleciałem.
Nie do auta, do motorka!
A, zmaściłem. A nie ma bumbusz. Muszę wejść na lotnisko jakimś cheaterskim sposobem.
O, dostałem dwa koła.
<laughs> Chyba się zabiję.
Faktycznie.
Tak, tak, tak.
Poczekaj, jadę do ciebie.
Okej, czekam. Podwieź mnie. O, siema. A!
<laughs> Właśnie tam.
Nie zdychaj mnie. Się dosiadł powoli. Na lotnisko, to mówię jeszcze jedną. Dam ci pokierować. Dawaj na lotnisko szybko.
Morse Mutual Insurance, how can we help you?
Ciśnie, ty go znalazłeś na ulicy, czy go zamówiłeś?
Znalazłem na ulicy.
<laughs> Czyli pożyczyłeś, rozumiem.
<laughs> Tak pożyczyłem.
No, a zamówiłem bambuchę. Mam nadzieję, że tu się zrespi. Gdzie oni ją...
Za ciężki.
Czekaj, czy oni ją na plaży zrespili? <laughs>
<laughs> Po ścianie wjechaliśmy.
Co jest? Nie widziałem, kurde. Mam nadzieję, że to na... Dobra, Seba, wsiadaj. Ona jest na plaży, wsiadaj. Przepraszam, otwórzcie. O, dziękuję. <laughs> Co to było? Spaliłeś typa prawie. No i już spały gonią. To ja wezmę też, będzie wesoło. Patrz, patrz jak się cieszą ludzie, nie?
Mhm. A patrz co mam.
Jedzie dwóch szaleńców, strzelają do ludzi, nie? <laughs> Fajna zabawa, hi, hi.
O Jezu, o nie! <laughs> Nie! <laughs> Dzika impreza!
Co to było?
A, wysiadło mnie! Zabij go!
O, wysiadli mnie.
Nie, oni też <laughs> prawie też wysiadli. Przyjechali jeszcze jakiś cywil w ogóle policjanta przyjął, nie? O nie, mój statek powietrzny został dostarczony do hangarów, smutno. Dobra, wiesz co, Seba?
Dawaj zamów.
Nie no, wiesz co ci powiem, ja zaraz...
<laughs> Wyrzucił policjanta.
Sebeuszu, ja zaraz do kościoła jadę, ci powiem, więc wiesz co? Już jeszcze się postukajmy tak kulturalnie i zaraz kończymy odcinka. Bo już nie, bo kolejną bombuszkę mogę dopiero za 5 minut zamówić. Odholowano, paskudnie.
<laughs> Policja cię wygoni.
Policja chce mnie odholować.
O kurde. Tak taktycznie mnie potrącili dwa razy.
<laughs> Ja trzeci. <laughs> Przewrócił się. Co ty niezniszczalny jesteś? Mamy ogień bratobójczy.
Nie.
A. Dawaj na koniec odcinka jedziemy.
O nie, auto.
Jakie twoje auto? Pokaż mi. Z bliska chcę zobaczyć. <laughs> O nie, zabiłem cię chyba. O nie, co mi się stało?
No idź.
<laughs> To było piękne. <laughs> Czy ty dostałeś? Nie. Wiesz co, my chyba mamy ogień bratobójczy, tak. Ała! Znowu mnie znaiłeś. Czemu?
O nie, pan policjant. Pan policjant chce mnie utłuc.
No nie, jestem na wyspie jakiejś. Znowu mnie w jakiejś wygwizdowie zespiło. Na jakiejś wygwizdowie mnie zespiło, co jest? Dobra, nie no, dobra, to możemy chyba kończyć ten odcinek, tak ci powiem. Jeszcze lampą w łeb dostałem.
Tak taktycznie.
No dobra, to na razie, cześć, papa. Tylko Sebeuszu, tym raczej też...
Cześć.
No, cześć. <laughs>